Dzień dobry.
Dzień dobry. Jesteśmy gdzie? Na Ratajach.
Na Ratajach, no właśnie, Ratajach. Jesteśmy przy bardzo ruchliwej dzielnicy Poznania. Rataje, ulica Zamenhofa, tak zwana ulica Obrzyca. Obrzyca. No nie każdy wie, że na Ratajach są nazwy ulic, które wskazują na to, co było wcześniej. I dlatego dzisiaj postaramy się Państwu pokazać miejsca, kamienice, kapliczki, dawne zabudowania wsi Rataje, Żegrze i Chartowo.
I Hartowo.
Co było kiedyś przed blokowiskami, które powstały w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych i cały czas powstają.
Tak jest, niestety.
Zapraszamy na spacer po dawnych Ratajach. Zawsze uważałem jako chłopak z Rataj, bo pochodzę z tej dzielnicy, że mieszkam na Ratajach, ale tak naprawdę, gdyby patrzeć na mapę Poznania, Orła Białego, osiedle Stare Żegrze, osiedle tutaj Polan, to jest tak naprawdę Żegrze. Dawna wioska Żegrze, bo Rataje to są Piastowskie, Oświecenia, Jagiellońskie, te osiedla, które są bliżej rzeki Warty. Ale Żegrze, wioska, przy której dawno, dawno temu budowano domy, skąd w ogóle ta nazwa pochodzi, Żegrze?
Tak. Od żagwi, żaru, od pożaru. Na pewno coś tutaj złego się stało, co spowodowało, że spłonęło wiele domów, doszło do tragedii. Sprawa ta została upamiętniona w nazwie.
Między mieszkańcami Żegrza a Rataje często dochodziło do konfliktów. Były oczywiście problemy miłosne z kobietami, różne były sytuacje, ale był jeden taki symbol, który łączył tych mieszkańców, to był Kościół Świętego Rocha, patron zadżumionych zresztą, bo też i kapliczki, które powstawały na Żegrzu czy na Ratajach, upamiętniały bardzo ważne wydarzenia. Krzyże, które są między blokami ustawione, to też jest symbol dawnej świetności tutaj tych mieszkańców. Ale my, panie Marku, stoimy przed budynkiem, domem, jednym z najstarszych, który się zachował i stoi w całej okazałości. Z tysiąc dziewięćset siódmego roku jest tam taka wzmianka, że właśnie tu ten dom został wybudowany, czy pochodzi z tego okresu. To rodzina Piechowiaków. Cały czas tu mieszkają, ale te tereny, które dookoła są, no już raczej nie przypominają wioski Żegrze, która była.
Nie, absolutnie. No w tej chwili to tylko na tym terenie, o którym mówimy, tylko pojedyncze domy, pojedyncze budynki świadczą o świetności dawnych czasów i o ludziach, którzy tutaj funkcjonowali i działali. Jak to ocenić, jeszcze dzisiaj powiemy.
Żegrze, Rataje i Chartowo to były małe wioski, ale łączyło ich coś bardzo ważnego. Rozwój gospodarczy, tereny uprawne i hodowla. Jesteśmy na wysokości słynnego obiektu technicznego. To wiatrak. Wiatrak, niektórzy mówią, że to pompa.
Wiatrak, tak.
Przenieśliśmy się z ulicy Milczańskiej, gdzie mieszkali Piechowiakowie, ale Milczańska jest cały czas wydłużona, ale przez estakadę, która tutaj jest, została przecięta i od Inflanckiej znowu odchodzi ulica Milczańska.
No można tak powiedzieć.
I przy Milczańskiej znajduje się bardzo ciekawy element dawnego wiatraku, wiatrak holenderski.
Holenderskie, ale nie mielący zboże, tylko tak, tak, tak.
Ale nie mielący, tylko dający tu nawodnienie, bo też mówią, że to była pompa. Takich obiektów tutaj było sporo. Dzisiaj jest to obiekt już bardzo mocno zniszczony, ma ponad sto lat. Tuż za tym obiektem jest szklarnia, jest też zabudowa gospodarcza. Powiedzmy o gospodarce. Czym w ogóle zajmowali się wtedy mieszkańcy Rataj i Żegrza?
Przede wszystkim to byli rolnicy. Od tego zacznijmy. I to byli rolnicy, którzy od początku, od tysiąc dwieście pięćdziesiątego trzeciego roku dostarczali żywność dla Poznania. Potem różnego rodzaju perturbacje, jak już wspominaliśmy, sprawiły, że okoliczne miast, miejscowości się, okoliczne wsie się wyludniły w wyniku wojen, zaraz, epidemii i tak dalej. W związku z tym biskup poznański sprowadził do Poznania, do po-, około poznańskiej wsi, yy, Bambrów, mieszkańców Bambergu, gdzie z kolei było przeludnienie.
Zasłużeni gospodarze, tak?
Tak, yy, gospodarze, ale przybysze rozkręcili tutaj interes, bardzo szybko się zasymilowali.
Którzy rozkręcili ten interes tutaj.
Głównym warunkiem zamieszkania tutaj była, było wyznanie rzymskokatolickie, co po-, powodowało szybką integrację z polskim środowiskiem. Bambrzy zachowali swoją kulturę, swoje obyczaje i tradycje, ale rozwinęli na wysoką skalę kulturę rolną.
Poza Bambrami poznańskimi jeszcze przybyli tutaj Bułgarzy i oni też zrobili, ale tak, tak, ale to mamy okres już dwudziestego wieku, początek dwudziestego wieku i dzięki między innymi Bułgarom zawdzięczamy co?
Trochę później, ale później, tak. dwudziestego wieku.
Paprykę, zawdzięczamy kabaczki, e, tutaj, e, panie Marku, jak się mówi, rabarbar czy rabarber?
Paprykę, bakłażany. Ja mówię rabarbar.
A ja mówię rabarber, bo ja jestem z Poznania.
<laughs>
Jeżeli tutaj przyszedł jakiś gospodarz i sprzedawał rabarber i przyszedł jakiś tak klient i powiedział, że chce rabarbar, no to wiedział, że o, człowiek przyjechał z zewnątrz.
Tak. To wiadomo było skąd.
Dzisiaj na terenie Rataj i Żegrza są pozostałości po tych dawnych sadach owocowych. Tak. Między innymi ulica Wyzwolenia, która odbija, odchodzi od Piłsudskiego na osiedlu Jagiellońskim. Jest to dawny obszar Alei Wiśniowej. Sady wiśniowe, które tam były. No dzisiaj tylko pozostałość po tym. Rynek Jagielloński to jest też dawny rynek handlowy, gdzie Bambrzy, ale bardziej Bułgarzy handlowali te swoje kabaczki, paprykę.
Tak.
Dobro utro często było słychać, bo tak w języku bułgarskim.
Tak, tak. I mało kto dzisiaj wie, że coś takiego tam się odbywało.
A panie Marku, gdzie są najlepsze kasztany?
Na placu Pigalle.
No właśnie, tak mówi się.
<laughs>
Ale powiem Państwu, najlepsze kasztany są na ulicy Milczańskiej. Słynny kasztanowiec Kaniewskich, rodziny, która mieszkała na terenie wioski Żegrze, to jest właśnie liść i część tego kasztana.
Owoce.
Jeszcze co prawda owoce nie, nie dojrzały, ale kto ma ochotę zebrać bardzo dobre kasztany poznańskie, a ratajskie, no to właśnie przy Milczańskiej kasztany Kaniewskich, rodziny, która no, zasadziła to drzewo.
Niedojrzały. Była, była zasada, że miasto, które zostało założone na prawie magdeburskim, w tym przypadku Poznań, w roku, tak, w tysiąc dwieście pięćdziesiątym trzecim roku, y, musiało mieć, o czym, o czym się często zapomina, wokół wianuszek wsi, które po prostu zaopatrywały żywność.
tysiąc dwieście pięćdziesiąty trzeci. Takie zaplecze gospodarcze.
Tak. W związku z tym była wyraźna symbioza miasta z wsiami, które miasto otaczały. Jeżeli wsie ginęły, traciły swoją siłę, ginęło także i miasto.
I takim najlepszym przykładem była wieś Rataje, tuż nad Wartą.
Wieś Rataje, tak, też lokowana w tysiąc dwieście pięćdziesiątym trzecim roku, wymieniona w przywileju lokacyjnym miasta Poznania, wydanym przez Przemysła Pierwszego i Bolesława Pobożnego.
Bardzo żyzne gleby, które tutaj blisko do rzeki.
Właśnie, rzecz charakterystyczna, blisko rzeki, bardzo żyzne gleby, warunki do osiedlania się były tutaj znakomite i trzeba przyznać, że dużo grup, różnych grup etnicznych tutaj zakładało swoje leże.
A nazwa Rataje? Od tego oracza, który zajmuje się bydłem, ale i nie tylko, prawda?
Rataj, Rataj, bo to był rolnik, ale stojący wyżej od chłopa pańszczyźnianego, bo był albo zwolniony od pańszczyzny, albo zwolniony od pańszczyzny, ale musiał płacić czynsz. W końcu osiemnastego wieku, kiedy doszło do wielkiego kryzysu ludnościowego we wsiach otaczających Poznań, sprowadzono tutaj, biskup poznański konkretnie sprowadził przybyszów z dalekiej Bambergi. Ludzi, którzy zasiedlili wiele wsi otaczających miasto, także Żegrze, założyli tu swoje leże i bardzo szybko stali się Polakami, zachowując własną odrębną kulturę.
I przykładem teraz tego budownictwa czasów bamberskich, ale bardziej z okresu dziewiętnastego wieku i na początku dwudziestego, są domy, które dzisiaj jeszcze między tymi blokami się pojawiają. To domy, między innymi przy którym stoimy, dom Ciesielczyków, słynna cegielnia, która kiedyś tutaj była, dzisiaj tylko pozostałości po tym obiekcie. Dom, oczywiście, ale taki styl dworkowo-pałacowy, bo...
Ten dom jest za nami oczywiście, taki trochę dworkowo-pałacowy. Tak.
ale no, takich domów nigdzie tutaj w tej części Poznania nie ma.
Nie, nie, nie.
Są zwykłe domy czynszowe, albo kamienice, albo takie, chociaż, chociażby przy ulicy Piłsudskiego pozostałość po, po tych terenach bamberskich, gdzie jest dom Rotów, dom Hoppelów, e, idziemy dalej w stronę północ.
Same nazwiska mówią o tym, kto tu mieszkał.
Same nazwiska wspominają tak, przy Zamenhofa też jest jeden z takich ważniejszych domów, bo to tereny dawnych Bambrów poznańskich, to tereny bardzo żyzne i rolnicze. To też miejsca, gdzie możemy znaleźć na przykład kapliczki. Jedna słynna kapliczka, która została ufundowana przez rodzinę upamiętniającą syna, którego trafił piorun.
Tak.
Tu przy Zamenhofa.
Bambrzy byli bardzo religijni.
Bardzo religijni.
Tak.
Łącznikiem tej religijności między wsią Rataje a wsią Żegrze była e, świątynia Świętego Rocha.
Ostatnia wioska to wioska Hartowo. W trzynastym wieku, podobnie jak wcześniejsze wioski, tylko że ta należała do kapituły tutaj katedry poznańskiej, tak, należała do kościoła praktycznie.
Poznańskiej, tak.
To była wioska taka kościelna w trzynastym wieku, później przekształcana wielokrotnie przez Niemców. Jak Bambrzy poznańscy przybyli, no to tutaj te tereny zostały też przekształcone. Hartowo to dzisiejszy teren osiedle Rusa, Lecha, Czecha, Zodiak jest tu niedaleko, a my jesteśmy na ulicy Inflanckiej, tuż na osiedlu Tysiąclecia. I praktycznie cała wioska została przekształcona, niewiele domów zostało przy ulicy Inflanckiej, niektóre domy przekształcone już bardziej na nowoczesne zabudowania. Tuż obok Inflanckiej słynne tory kolejki łączącej między innymi Kobyle Pole, koleja, koleje średzkie.
Łączącej Kobyle Pole, tak.
To jest ten obszar, ale to, co nie pasuje do krajobrazu tej ulicy, to to, że zaraz za tymi domami wielkie blokowiska.
Wielkie blokowiska, tak, tak.
Otwieramy okno, kiedyś otwierali okna i co? Pole, gospodarstwa, uprawa, przyjemne tereny. A dzisiaj mieszkańcy tych domów, jak otworzą okno, no to widzą tylko bloki z jednej strony.
Bloki, ściana, okna.
Dobre czy niedobre?
Zależy, jak na to spojrzymy. Osoba, która jest zaangażowana w nowoczesność, w różnego rodzaju zmiany, jakie należy wprowadzać w otoczeniu, będzie tym zachwycona. Natomiast ktoś, kto jest przywiązany do tradycji, kto szuka kontaktu z przeszłością, więzi, zjawisk, które cementują ludzi, no nie będzie zbytnio zachwycony. Bo już pomijając fakt, że osoby z zewnątrz się pojawiają na danym terenie, z jednej strony ożywiają, z drugiej jednak rozmydlają środowisko, ale zmienia się profil miejsca. Charakterystyczne budowle znikają. Niektóre zostają przysłonięte. Nie ma już tego oddźwięku, jaki był kiedyś. Gorsza sprawa, że następuje dezintegracja środowiska. Bo bambrzy, którzy tu kiedyś mieszkali, no w tej chwili tu i tam spotyka się nazwiska bamberskie, ludzi, którzy z tym byli związani, ale często zanika tradycja ludzi, którzy byli związani jakimś jedno, jakąś jedną więzią narodową czy językową. Zapomina się o tym, że właśnie tu na Ratajach, umownie na Ratajach, w latach osiemdziesiątych po, odzyska- po wprowadzeniu Kulturkampfu, czyli walki o kulturę, kiedy Niemcy, administracja niemiecka, sądząc, że Bambrzy jako Niemcy będą ich popierać, chcieli zorganizować pokazową lekcję religii w języku niemieckim, rodzice tych dzieci zaprotestowali, zażądali polskiego nauczyciela szkolnych.
Na Ratajach właśnie, tak. Ale panie Marku, trzeba jedną rzecz podsumować, jeżeli chodzi o te blokowiska. W latach sześćdziesiątych, kiedy powstawały pierwsze blokowiska, mieszkańcy tych ziem no, mieli wielki problem.
Tak.
To były wysiedlenia, to były wywłaszczenia. E, bardzo bolesne, bo gdzieś tam czytałem w różnych kronikach, że trzy pięćdziesiąt, trzy złote pięćdziesiąt za metr kwadratowy wywłaszczenia ziemi, gdzie kiedyś chleb tyle samo kosztował.
I czasami bardzo bolesne sprawy. Tak, tak. Nie, nie, no to było nie, nie, niegodne załatwienie sprawy.
Był to jedynie pomysł władz miasta, żeby stworzyć wielkie osiedla blokowiska zaplanowane na sto czterdzieści tysięcy mieszkańców.
To miało być nowe miasto, zresztą nawet tak nazywano.
Nowe miasto na obrzeżach, tak, Poznania.
No plusy i minusy. No są plusy tego, że więcej ludzi zamieszkało, Poznań stał się większy. No minusy takie, że tych ludzi, bambrów poznańskich, rdzennych już nie ma.
Rozproszono, zniszczono kulturę, no powiedzmy kulturę ogrodniczą Bułgarów.
Tak.
Zmarnowano troszeczkę tę ziemię, zniszczono środowisko kulturowe, jakie tu panowało.
Zachęcamy Państwa do tego, żeby przejść się po tych ratajach, poznańskich ratajach, zobaczyć te stare domy, kamieniczki, krzyże. No i można byłoby jakiś mały szlak, może rowerowy stworzyć, może pieszy, żeby pokazać mieszkańcom Rataj, gdzie te stare domy są.
I byłoby dużo do obejrzenia.